Dzień dobry, mam na imię Dominik Malicki, jestem specjalistą do spraw samochodów używanych w Toyota Carter Gdańsk. Dzisiaj chciałem Państwu zaprezentować samochód z naszej oferty, Toyota RAV4 z 2017 roku z dwulitrowym silnikiem diesla o łącznej mocy 143 konie i manualną skrzynią biegów. Zapraszam. Samochód pochodzi z 2017 roku, jest w wersji Premium Style, co oznacza go innymi lampami, większymi alufelgami i lakierem białym, perłowym. Samochód od początku miał pierwszego, jedynego właściciela i użytkownika. Cały czas był u nas serwisowany, posiada pełną historię w naszym systemie. Auto posiada silnik diesla o mocy 143 koni i dużym momencie obrotowym, który gwarantuje nam dynamikę w każdym zakresie obrotowym. W Toyocie popularne są opcje w postaci systemów Safety Sense. W tym samochodzie mamy pełen system Safety Sense, dzięki temu auto w przypadku wykrycia szkody samo nas o tym poinformuje oraz wyhamuje, jeżeli wyczuje, że kierowca nie zdąży tego zrobić sam. Mamy również tempomat aktywny, auto utrzymuje prędkość za samochodem poprzedzającym. Samochód posiada również funkcję Keyless Entry oraz Keyless Go. Dzięki temu wchodzimy do samochodu bez użycia kluczyku, wystarczy złapać za klamkę, a żeby odpalić samochód, klikamy przycisk Start Stop. Dodatkowo właściciel wyposażył samochód w akcesoryjny ekran dotykowy z możliwością podłączenia telefonu, aplikacjami Google, Janosik oraz wizualizacją kamery cofania. To akurat było w standardzie, ale również dodatkowy akcesoryjny ekran pokazuje nam, co się dzieje za samochodem. Mamy również klimatyzację dwustrefową, automatyczną z funkcjami Fast, Soft. Dosyć dobra funkcja na lato, żeby powoli składać wnętrze, żeby nie było szoku termicznego między przejściem z ciepłego do zimnego samochodu. We wnętrzu mamy spójne elementy w postaci wykończenia tą samą nicią na desce rozdzielczej, jak również na fotelach kierowcy i pasażera. Dodatkowym atutem dla osób podróżujących z tyłu jest możliwość pochylania tylnego oparcia, ustawienia jego kąta. Dzięki temu możemy ustawić bardziej pionowo oparcie, bądź też pochylić się i odpocząć w trakcie długiej podróży. W wersji Premium Style do dyspozycji mamy kamerę cofania, czujniki parkowania przód i tył oraz elektrycznie otwieraną klapę bagażnika.
Całe wnętrze Toyoty RAV4 zostało zaprojektowane w taki sposób, żeby ułatwiać nam codzienne użytkowanie. Przykładowo siatka, która jest z tyłu w bagażniku, możemy ją sobie ustawić w dowolnej pozycji. Ułatwia nam trzymanie zakupów, aby nie jeździły nam podczas jazdy. Tak samo roleta bagażnika, którą możemy ustawić w pozycji pionowej oraz pojemny bagażnik. Dodatkowym atutem dla przedsiębiorców może być sposób finansowania samochodu w postaci leasingu. Na samochód wystawiamy fakturę VAT 23%. Zapraszamy do kontaktu w sprawie zakupu tego samochodu lub do zapoznania się z naszą pełną ofertą samochodów używanych. Klientów, którzy myślą o pozostawieniu auta w rozliczeniu lub jego sprzedaży, zapraszamy na darmowe wyceny. Zaproponujemy atrakcyjną cenę odkupu oraz zajmiemy się wszystkimi formalnościami na miejscu. Płatności za samochód możemy dokonać już w ciągu jednego dnia. Serdecznie zapraszamy.